Dzień dobry. Oglądasz Umiem, bo rozumiem. Język polski. Przed nami odcinek dziewiętnasty. Tematem jest akt komunikacji językowej. Zaczynamy od przedstawienia w postaci schematu takiego aktu komunikacji właśnie. Skupiam się tylko w tym momencie na tym, aby wymienić elementy tworzące akt komunikacji. Za chwilę przy okazji kolejnego slajdu każdy z tych elementów zostanie szczegółowo omówiony. A zatem tutaj tylko i wyłącznie wymieniamy. Istotny element aktu komunikacji to komunikat. Dalej mamy podkreślone dwie strony, nadawca i odbiorca, czyli jedna osoba, która nadaje, druga osoba, która odbiera, komunikat właśnie. I kolejne trzy elementy aktu to kontekst, kolejny element też na literę K, kod i kolejny element kontakt. Teraz przechodzimy do omówienia szczegółowego. Lewa strona, patrzymy na nadawcę. Kim jest nadawca? Otóż nadawca to będzie ta osoba, która tworzy dany tekst. Ten tekst może mieć formę pisaną, może to być tekst mówiony. To nie ma żadnego znaczenia. Najważniejsze, aby to była osoba, która nadaje, czyli tworzy wypowiedź. Ta strona, nadawca, jest taką stroną aktywną. To on mówi albo to on pisze. I tutaj u dołu podaję też przykłady, kto może być nadawcą. Nadawcą może być jakiś pisarz albo poeta, jeżeli na przykład mamy taką oto sytuację, że tym komunikatem jest jakaś książka czy jakieś inne dzieło literackie, treści zawarte w tym utworze właśnie, no to wówczas powiemy, że stroną nadawczą, nadawcą jest pisarz czy też poeta. Nadawcą może być także uczestnik rozmowy, uczestnik dialogu. Powiemy, że nadawcą jest jeden z rozmówców. Nadawcą będzie także osoba, która wygłasza jakieś przemówienie, czy też ma jakiś odczyt, wykład, prelekcję i kieruje ten swój tekst, swoją wypowiedź do większego grona słuchaczy, ma jakieś audytorium. To wówczas powiemy, że nadawcą jest mówca, ten, który przemawia. Drugi element aktu to jest odbiorca, czyli ta strona, która będzie odbierać komunikat. Powiemy o odbiorcy, że jest to ta osoba, do której jest skierowany komunikat właśnie. I tutaj też podaję Tobie przykłady takich odbiorców. Odbiorcą będzie czytelnik, to może być czytelnik listu, to może być czytelnik książki, to może być czytelnik gazety, ale także odbiorcą będzie słuchacz, na przykład jakiejś prelekcji, jakiegoś wykładu.
Kolejne dwa składniki, kolejne dwa elementy aktu komunikacji to komunikat i kod. Komunikatem będzie tekst. Tutaj przypominam, ten tekst może mieć formę pisaną, może mieć formę mówioną i ten tekst będzie zawierał jakąś wiadomość, którą przekazuje nadawca odbiorcy. Zwróć uwagę tutaj u dołu z lewej strony, podaję też taką istotną informację, że komunikat, on może mieć formę znaków językowych. Jeżeli to będzie na przykład dialog, no to komunikat będzie składał się z dźwięków, będzie składał się z głosek. Natomiast jeżeli komunikat będzie miał formę pisaną, no to w tym momencie powiemy, że komunikat składa się z wyrazów, a te z kolei tworzą jakieś większe struktury, czyli zdania. Sprawa tutaj akurat oczywista, ale zwróć uwagę, że komunikat, on może też składać się z sygnałów niewerbalnych i tutaj wymieniam mimikę i wymieniam gesty. Wiemy o tym doskonale, że z wyrazu twarzy osoby, która nadaje jakiś komunikat, też można odczytać pewne informacje i tak samo jeśli chodzi o gesty wykonywane przez nadawcę. One też są źródłem pewnych informacji. Kolejny składnik aktu komunikacji to kod. Powiemy o nim, że to jest system znaków, który jest znany obu stronom, które próbują się porozumieć. Czyli to może być na przykład język, który, którym posługuje się nadawca i który znany jest odbiorcy. Ale, i tutaj znowu zobacz u dołu z prawej strony, ten kod słowny, czyli na przykład ten sam język, on może być także wzbogacony o inne elementy, na przykład jakieś symbole matematyczne. To może być kod wzbogacony o jakieś cyfry. Ostatnie dwa składniki aktu komunikacji to kontekst i kontakt. Kiedy będziemy mówić o kontekście albo co to jest ten kontekst? Otóż to jest pewna sytuacja, w której realizuje się to porozumienie między nadawcą a odbiorcą, czyli sytuacja, w której realizuje się akt komunikowania. Inaczej możemy powiedzieć, że kontekstem jest rzeczywistość, której dotyczy komunikat. I żeby określić ten kontekst, zawsze warto zwrócić też uwagę na czas i na miejsce, w którym dana wypowiedź jest realizowana. Jeżeli chodzi o kontakt, to powiemy, że to jest związek między stronami aktu komunikacji, nadawcą i odbiorcą.
I ten kontakt między nadawcą i odbiorcą, on może mieć charakter bezpośredni lub pośredni. No, bezpośredni wówczas, kiedy na przykład jestem uczestnikiem dialogu, z kimś rozmawiam, widzę tę osobę, która do mnie mówi, słyszę tę osobę, która do mnie mówi. Kontakt pośredni, jeżeli na przykład czytam książkę napisaną przez jakiegoś pisarza, to wówczas kontakt między nami jest pośredni. Kontakt możemy też określać w trochę inny sposób. On może mieć charakter wzrokowo-słuchowy, albo tylko wzrokowy lub tylko słuchowy. Na koniec tego odcinka podam dwa przykłady i postaram się tutaj rozłożyć na czynniki pierwsze, czyli wyodrębnić poszczególne elementy aktu komunikacji. Pierwsza sytuacja z lewej strony. Pracownik napisał do pracodawcy list z prośbą o udzielenie urlopu. Pytanie, kto jest nadawcą? Otóż nadawcą jest ten, który pisze jakieś podanie, pisze list, a zatem nadawcą jest pracownik. Do kogo jest kierowane to pismo? To pracodawca oczywiście, czyli pracodawca jest tutaj stroną odbiorczą, to on jest odbiorcą tego aktu. Przedmiotem, czyli tym komunikatem, jest ta prośba spisana. Prośba dotyczy udzielenia urlopu, natomiast kodem, czyli tym systemem znaków, którym porozumiewają się obie strony aktu, jest język polski. Kontakt w tym przypadku będzie pośredni, ponieważ pracownik napisał swoją prośbę, przekazał ją w postaci dokumentu, a zatem kontakt pośredni, ale wzrokowy, bo pracodawca przeczyta sobie ten tekst właśnie. Kontekstem natomiast, czyli tą wspólną sytuacją, jest praca. To ta rzeczywistość związana z pracą połączyła obie strony aktu komunikacji. Druga sytuacja. Koleżanki podczas przerwy rozmawiają o zadaniach ze sprawdzianu z fizyki. I znowu wyodrębniamy elementy aktu komunikacji. Otóż nadawcą jest jedna z koleżanek, odbiorcą też jest koleżanka, akurat ta uczestniczka dialogu, do której kierowana jest informacja o zadaniach ze sprawdzianu. Komunikat, czyli tutaj ta wypowiedź, to będzie wypowiedź dotycząca zadań z fizyki, zadania ze sprawdzianu z fizyki. O tym będą uczestniczki aktu komunikacji rozmawiać.
Kodem, tak samo jak było w poprzedniej sytuacji, jest język polski. Kontakt tym razem będzie bezpośredni, ponieważ jeżeli mamy dialog, no to w tym momencie obie strony um, słyszą się, obie strony się widzą, e, znajdują się obok siebie, czyli kontakt jest bezpośredni i możemy też go właśnie określić jako wzrokowo-słuchowy. Jeżeli chodzi o kontekst, to ja tutaj określam go takim hasłem szkoła, ponieważ to jest ta właśnie rzeczywistość, która obie uczestniczki tego porozumienia połączyła. Jeżeli chodzi o temat akt komunikacji językowej, to na tym dzisiejszy odcinek kończymy. Zapraszam oczywiście na kolejny film z cyklu Umiem, bo rozumiem język polski. Do usłyszenia, do zobaczenia.